On nas zobaczył, widzowie. Ja pierdzielę. Zaraz w kopę robimy. Leci tu? Nie. No niby leci, ale nie leci. Au, au, au. Zaraz nie znajdzie. On tam jest. Go? Jak macha skrzydłami. A my, widzowie, idziemy spać. Dobranoc. Uaa. Ale się wyspałem, widzowie. O, patrzcie, kangury! Jo! Patrzcie, jakie fajne kangurki. Hop, hop, hop. Hop. O, ale ich tu więcej. Hop, hop. O, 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 o. Ty mały bizon. Au, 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 au. Patrzcie, jakie świnki mają fajne uszy. Ty, on tam jest. On zjada coś. Szybko, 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 szybko. Wszystko zostało. Ja pierdzielę. Ja cię kręcę. Nie, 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 nie. Nie stąd. To jest. Nie, to jest gold. Cicho. Idziemy. A to wszystko możecie zobaczyć w najnowszym filmie na kanale. Do zobaczenia.